Witam bardzo serdecznie, z tej strony Asus osiemnaście C L H. Mamy odcinek, niezapowiedziany odcinek w sumie, bo powinien się pojawić praktycznie tydzień później, ale musimy zrobić, musimy, żeby ten filmik pojawił się w tę sobotę, czyli trzydziestego pierwszego sierpnia. Ale zanim powiem, o co chodzi, to najpierw powiem co nieco o evencie, które było Potworne Trio. No jak widzicie, możecie się zastanowić, jakim cudem ja co, takie coś właśnie rozwiązałem, czyli jakoś, nie wiem, magiczne moce mam, widzę przez karty czy nie karty. No cóż, jak tu widzieliście, dwadzieścia siedem sekund było i dostałem brązową kartę. Oczywiście jak każdy, no dobra, może nie jak każdy, ale jak no większość eventów są jakieś, powiedzmy, nieprzemyślane rzeczy przez Gameforge i dlatego praktycznie wiele, wiele osób miało złote szkatułki. No cóż, pojawił się taki pewien filmik na YouTubie, jak to można rozwiązać. No cóż, też stosowałem się do tego filmika, ale w sumie nie wiem, teraz to powiedzieć, może trochę później to powiem, tylko żebym nie zapomniał. No i co, stosowałem się do tego filmiku, w sumie tak jak każdy i w sumie dzięki temu można było trochę zarobić lub otworzyć szkatułki, poulepszać, to, to, tamto i tak dalej w sumie. O. No ale dobra, na razie przejdźmy do tego, co tutaj się na filmie dzieje. Pokazałem wam właśnie, że można takie szkatułki oczywiście wywalać, takie złote, V I P, V I P to oczywiście jak, jak się miało farta przy ulepszaniu, to można było dostać szkatułki lep-, lepsze. No i co? A tutaj mamy ranking. Oczywiście Asus szedł trochę do góry, do góry, aż wreszcie był pierwszy. Tu K M siedem dziękuję za użyczenie klipu. No i co? Wyszło tak, że <clears throat> byłem pierwszy w rankingu. Co później się okazało, że niby... No to w sumie trudno powiedzieć, jak to nazwać, ale no powiedzmy, że to chodziło o to, że to, co ludzie robili, czyli stosowali się do tego filmu. Co prawda ja do tego filmu nie chcę jakoś się odnosić zbytnio, bo to nie jest mój materiał, dlatego ja też nawet nie pokazałem, jak, jak to ja robiłem, bo to w końcu dla mnie to złodziejstwo by było, że ktoś stworzył taki filmik, jak można było rozgrywać te filmiki, a ja po prostu bym ściągnął to. Ja nie chciałem właśnie tego pokazywać, bo i tak chyba w sumie dwóch youtuberów coś takiego zrobiło, dlatego myślałem, że nie ma sensu. Teraz pooglądacie sobie, jak tu Twix otwiera. No niestety problem był taki, że musiałem trochę kombinować, dlatego jest ucięty egg, egg obraz. Nie wiem, nagrywał chyba jakąś dwudziestocalową lodówką czy coś takiego, <laughs> że musiałem to później wycinać, tak przycinać, tak dalej. Ale przejdźmy do tego, co było na forum napisane, bo mieliśmy przerwę techniczną, czyli jest piątek, trzydziesty oczywiście. I tak. <clears throat> Drodzy gracze, z poważaniem wasz Gameforge. Nie no, żartuję. <laughs> Podczas kon- konserwacji zos- zostanie usunięty N P C do potwornego trio. W rezultacie nie zostaną rozdane nagrody za ranking. Niestety rankingi są wypełnione oszustami, których nie chcemy dodatkowo nagradzać. No, powiem wam tak, ja jak to pierwszy raz przeczytałem, no to trochę się zaśmiałem, tak mogę powiedzieć. Bo sobie myślę, to o nas chodzi? O graczy? Że mo- mogliśmy po prostu sobie coś nagrywać, odtwarzać, nie wchodzić w ogóle w pliki gry, czyli w ogóle nie cheatować. No to nie jest cheatowanie, bo to w sumie można powiedzieć, że to samo jest, to samo było w Schwytaj Króla, czy, e, czy Okejkach. Bo na okejkach to oni mają jeszcze jakieś specjalne strony do tego, że można sobie zaznaczyć, że taką kartę, taką kartę, taką kartę się użyło. Co prawda ja tego nawet nie używałem, ja to tylko w Excelu sobie zaznaczam. Tak samo w Excelu w Schwytaj Króla robię. Ale do tego się nie przyczepią, nie? Oczywiście Gameforge, nie mówię o supporcie, bo support to wiadomo, tylko informacje przekazuję, ja do nich pretensji nie mam. Eee, no, <laughs> powiem tak. To nie jest zbytnio przemyślane, bo jak oni coś wprowadzają, co prawda ja sam nie sądziłem, że można coś takiego zrobić, tylko ktoś pomyślał, to Polak, więc polska mentalność, można powiedzieć. No i co, w pierwszym evencie ja w sumie ja nie brałem udziału, w drugim evencie zacząłem brać udział, bo <laughs> wiedziałem, że był taki filmik, że można tak robić. Czytałem regulamin, nawet przeczytałem specjalnie drugiego czy trzeciego dnia calutki regulamin, od deski do deski, czy nic nie łamę, żadnego, e, żadnego punktu. Przeczytałem, nic nie znalazłem, że było z tym związane. Więc, no cóż, bana nie możemy dostać, chociaż niektórzy z <laughs> użytkownicy na forum chcieli, żeby te osoby zostały zbanowane, bo wiadomo, że trzydzieści sekund, no jak to możliwe? No wiadomo, no jak to możliwe, niektórzy po dziewiętnaście mieli. Ja miałem dwadzieścia na przykład, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, ale już tego nie pokazywałem. E, no co? Nie wiem, dla mnie to Gameforge to to... Nie chcę nikogo obrażać, ale tu trochę się jednak ośmieszył. Jeżeli wiedzieli, na pewno po pierwszym czy tam po drugim dniu już wiedzieli, że jest coś takiego, pozwolili na to, bo inaczej powinni to zawiesić lub wyłączyć całkowicie ten event i zmienić coś, a tego nie zrobili, więc po- pozwolili nam to po prostu. A co za tym idzie? No co? Zabrali, jak się, to, jak się ten N P C nazywał? N P C do potwornego trio. Zabrali. No dziesięć już szkatułek nie dostanę, chociaż też do supportu pisałem, ale no, w sumie nic, nic się tam nie okazało, tak mogę powiedzieć. No i co?
No i dziesięć szkatułek poszło. Rankingi, których nie chcemy dodatkowo nagradzać. Tylko najlepsze jest to, że to, co oni pokazywali, to, co można było dostać, to praktycznie nikt by tego nie <laughs> chciał i tak. Może oprócz mnie, bo ja tam kartę potwora robię. Dlatego przed chwilą widzieliście, co z tych szkatułek dostałem. Ja oczywiście pozdrawiam wszystkie osoby, które e, dały mi te szkatułki. E, no, bo wcześniej tego nie zrobiłem, a miałem zrobić. No i tak to wygląda. Nie wiem, jest tu jeszcze sens się rozgadywać <laughs> na temat tego? Nie wiem, ja powiem tak. Oszustem się nie czuję. W żadnym wypadku. To można powiedzieć, że, że jakby to powiedzieć, że niektórzy co nawet nagrywają, na przykład Bandicama używają, ja na przykład jeszcze Frapsa używam, O B S-a czasami, to można powiedzieć, że po prostu jak się Metina nagrywa, to też jest oszustwo. No bo teoretycznie ja Metina nagrywałem, nie? A później sobie jedynie coś tam otworzyłem i tyle. Więc no, nie wiem, jak to co woli. Ja się oszustem na pewno nie czuję, nawet mówię to otwarcie, że coś takiego robiłem, bo robiłem, bo nie łamałem regulaminu, dlatego robiłem. No i co? No i tyle. Wydaje mi się, że nie ma sensu więcej nic o tym mówić. Ja. Tak to <laughs> właśnie wygląda. No trochę to śmiesznie, bo przerwa się techniczna skończyła, podobno jakieś trzy godziny trwała, czy coś takiego już. Nie będę teraz na forum szukał. No dziwne, coś musieli jeszcze zrobić. Ja nawet specjalnie się zalogowałem po tej przerwie technicznej, się chciałem dowiedzieć, czy na pewno bana nie mam, ale nie, nie mam. Całe szczęście. Ktoś w końcu nas za serwery musi płacić, żeby stały. <laughs> Nie no, to trochę, trochę żart, żartem, żartami, ale wiadomo. Rzeczy się niektóre wydarzają. O. W sumie cały filmik zleciał osiem minut. Ja tak myślałem, że... Bo dziewięć minut mam tu ustawione, że będę rozmawiał. I tak myślałem, że, no, że większość tego czasu to chyba będę tylko o jednym mówił. No ale wprost mówię, no. Ja się przyznaję nie do oszustwa, tylko że robiłem coś <clears throat> z nagrywaniem i tyle, no. Nie wiem, to jest, no naprawdę, dobra, już nie ma sensu mówić, bo chciałem znowu o Swytej Króla i tych e, okejkach mówić. Po prostu powiem tak. Przejdźmy na koniec do filmu może. Mamy prze- przebudzenie czerwonego smoka. No, powiedzmy, że fajny event był, tylko jak tu widzicie, Riba mam założonego, <laughs> bo po drodze jeszcze żółwia spotkałem, a wiadomo, to się w ogóle nie odczepi, będzie goniło do... na koniec świata i jeszcze dalej. Cytat. No i trochę wstyd właśnie, że z tym ribem tu latam, ale później się obudziłem. I co?
No i tak to właśnie wygląda, więc nie ma sensu już chyba więcej rozmawiać. Mam nadzieję, że, że czymś takim was nie zanudziłem, przynajmniej powiedziałem, na czym sytuacja stoi, stała. Jeżeli ktoś na pelu nie gra, tylko na przykład tam czasami na forum wchodzi, czy tam na YouTubie filmiki sprawdza. No cóż, ja was zostawiam. Będzie smoczuś, tak wam powiem. Yy, mogę jedynie powiedzieć, że zobaczymy się następnym razem czternastego sierpnia. Będzie to odcinek, a dwudziestego pierwszego to będzie seria Gramy na luzie. Wymyśliłem coś fajnego, więc powinno, liczę, że wam się spodoba. Więc dziękuję raz jeszcze za oglądanie. Pozdrawiam wszystkich. Cześć.
You've lost, but I don't feel I have won. I wanna forget you, but only time will heal. Too late to erase the bad we've done. I wanna forget you. Let me forget you. We push and pull, but you repel me. I'm giving up this fight. Love and hate, we've blurred the lines. I'm giving up this fight. More than lovers, destined to find one another. Like lightning and thunder, can't have one without the other. It was written in the stars, we can't be torn apart. We are linked together, forged in fire forever. We are linked together, together.
Past the rings of Saturn, across the Milky Way, where it's waiting diamonds, we'll return someday, speaking without words, in perfect harmony. I'll run away with you to another galaxy. It was written in the stars. We can't be torn apart. We are linked together, forging fire forever. We are linked together, together.